Siema, z tej strony Barbatvs. No i nadszedł dzień przeprowadzki. Jak widzicie, już woda ściągana. Mam dwa takie zbiorniczki, także biorę ze sobą dwa baniaki wody z akwarium. Ryby już odłapane, już wszystko odłączone. Także za chwilę akwarium wskakuje do auta i będziemy cisnąć. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Najgorzej będzie wnieść je na czwarte piętro, nie? <laughs> Dobra, to do zobaczyska za jakiś czas. Czołem. No to 3 godziny po tym jazda, wnoszenie. Jeszcze pewnie słychać, jak trochę zdyszany jestem, no. Jak widać, nawet nieźle to wszystko przetrwało. W ogóle krewetki tam zostały, bo nie było jak ich złapać. O, tylko tyle się ziemia ponasuwała, ale to się da jeszcze wszystko ładnie wyrównać. Teraz to będzie trzeba o, dwa baniaki wody przelać, poustawiać wszystko. Czeka mnie jeszcze w sumie sporo roboty. W sumie można powiedzieć restart, nie restart, bo się bałem, że z tej mojej ziemi ogrodowej to się bagno zrobi, jadąc po tych naszych drogach w Polsce. Także, no nie wiem, no zobaczymy. Pokażę wam już pewnie efekt końcowy i wtedy powiem, co tam jeszcze, co tam w planach, co się chyba zmieni, co się nie zmieni. Także za chwilę pewnie będzie następna część z ja. No, woda się wlewa. Jak widać, ponad połowę baniaka wody ze sobą przywiozłem. Jeszcze woda w filtrze, także będzie całkiem sympatycznie. Tu już końcówka się przelewa. No i wtedy trzeba będzie porządek zrobić, bo z roślinami trochę, choć trochę, jedna wielka masakra z tego, co się widać dzieje. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No. A potem powiem, co tam jeszcze będzie. Także see ya. No, już witam ponownie.
Wieczorem nie dałem rady, to nagrywam już z rana. Woda się wyklarowała, ryby wpuszczone. Wygląda wszystko na zadowolone. Z tego, co żeśmy zaobserwowali, jedyną ofiarą przeprowadzki była krewetka, którą gdzieś tam już później rak dorwał. A tak to co w planach? No w planach będzie zakup nowych roślin. Tu jeszcze muszę trochę ogarnąć to, a z nowych roślin na pewno Vallisneria wskoczy, żeby gdzieś tutaj, nie wiem jeszcze czy tą stronę, czy tamten narożnik obsadzić. Kabombę myślę. Może jeszcze jakiś korzeń by się udało, może jakieś większe kamienie. No zobaczymy wszystko, co z tego wyjdzie. A tak to no na razie będzie tyle, no. Kolejnym zakupem będzie szafka. To będzie trochę większy koszt, no i szkło nowe już. Patrząc niestety po cenie szafki, to chyba zrezygnuję z OptiWhite'a no w szkle, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem jeszcze kiedy. Niech zobaczę, jak Baniak zareaguje tutaj na to wszystko, na tą wodę. Niestety, nie wiem, zobaczymy, no wlałem wodę prosto z kranu, także zobaczymy, jak na to ryby zareagują. Niektórzy leją wodę prosto z kranu, niektórzy odstawiają, niektórzy chemię leją, no każdy robi po swojemu, także zobaczymy. Wolałbym jednak lać z kranu, bo byłoby wygodniej, nie byłoby trzeba odstawiać. Tym bardziej, że bardzo miejsca nie ma, to by było wygodniejsze. No a tak to jeszcze obsadę chciałbym trochę zmienić. No tu przy okazji powiem, że nie wiem, jakbyście mieli z okolic Trójmiasta jakiegoś znajomego, to chętnie, chętnie bym oddał za przysłowiową złotówkę dwie moje kosiary, molinezję, jednego mieczyka, może dwa, nie wiem, no zobacz.
Kosiary, wygląda na to, że kosiary męczą raki i ostatnio były dwa zgony, to jeszcze przed przeprowadzką, z tego co mi moja rodzicielka, która opiekowała się akwarium, powiedziała, nie wiem, z tego co zaobserwowaliśmy, to właśnie, że kosiary je tam ganiają, także muszę chcąc nie chcąc się pozbyć. Zresztą jedna tutaj, nie wiem, można, że zobaczycie, o, ta jest już taka wielka, że aż bania mała. I coś czuję, że też się zaczyna baniek trochę za mały dla nich robić. No molinezję i mieczyki chciałbym wyprowadzić, bo chciałbym trochę obsadę zmienić. No, na pewno dokupię kardynałki, bo widzę, że kardynałki całkiem świetnie się czują w tej wodzie. Ale też chciałbym jeszcze gurami może sobie dokupić. Nie wiem, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. No, został mi jeden rak, no to będę musiał chyba sobie dokupić jeszcze jednego samicę, jeżeli się uda znaleźć. No tak to się zobaczy. Zobaczę, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jak ten baniaczek zareaguje. A na nową wodę, a B na ten kipisz, który był podczas podróży. No, mam nadzieję, że nie będę miał jakiegoś wielkiego wykwitu glonów. No jeszcze bimbrowni nie odpaliłem, muszę iść sobie drożdże kupić. Kiedy będzie na tyle. Nie wiem, może delikatnie zacznę nawozić słup wody. Mikro, makro. Połową dawki może rośliny jeszcze na to zareagują. Przy tym świetle pewnie się przyda. No dobra. To by było na tyle. Czas zmontować cały film do kupy, wrzucić. Także do zobaczyska następnym razem. See ya.